Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie omówimy budowę wędki podlodowej na okonie. Jak ją uzbroić, nic prostszego, chociaż jest jeden mały myk, o którym powinniśmy pamiętać. I zaraz sobie taką wędeczkę uzbroimy, ale to już w chacie. I opowiemy sobie coś o okoniach, co jeszcze warto mieć ze sobą. Bo jest jeszcze jedna rzecz, którą trzeba mieć przy łowieniu okoni. Zapraszam Was serdecznie na film. Piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć kolejnego. I do zobaczyska już w chacie. Jeszcze na szybko tylko wspomnę o jednej rzeczy. Przy łowieniu okoni zawsze powinniśmy mieć szczypce. Podobnie jak w lato przy spinningu, zawsze takie szczypce powinny być. Często jest przyłów szczupaka i żeby mu nie wyrywać, jakoś nie zostawić tej przynęty, warto mieć ze sobą szczypce, naprawdę. A dodatkowo zgrabiałymi rękoma jest to mega utrudnione. I tak samo, żeby tym okoniom nie robić krzywdy, warto mieć ze sobą szczypce, żeby szybko wyjąć przynętę i żeby z tym nie było problemu. Warto coś takiego w skrzyneczce nawet na lodzie mieć. No dobra, jesteśmy już w chacie i teraz sobie coś opowiemy o wędce podlodowej na okonie. Oczywiście na okonie to jest umownie, bo tą wędeczkę można spokojnie zastosować do spławika, nie ma żadnego problemu. I teraz tak, długość wędki. Ja używam wędek tych krótkich, najtańszych. One, zwróćcie uwagę, to jest wędka poniżej 20 zł, ale najbardziej mi się sprawdza, naprawdę jest fajna. Ona jest półmetrowa i co mi to daje? Po prostu, gdy są trudne warunki, łatwiej mi się po prostu skulić, schować, łatwiej mi tą po prostu wędeczką pracować, łatwiej panuję nad przynętą. No wiadomo, długość wędki to jest preferencja wędkarza, no ale jak widzę na lodzie, jak ktoś łowi wędką pod metr, no nie wiem, ja tego nie czuję, wolę te krótsze, raz, że jest łatwiej nimi pracować, podczas trudnych warunków łatwiej się nimi łowi, no i w transporcie też są bezpieczniej je przewieźć. No ale wiadomo, długość wędki to już zostawiamy każdemu, to są preferencje indywidualne. Na co powinniśmy zwrócić w wędce podlodowej uwagę? Zwróćcie uwagę, to jest ten tani model poniżej 20 zł, ale on jest bardzo fajny, bo cała rękojeść jest wykonana z pianki. Jest to bardzo ważne, także uchwyt kołowrotka cały jest z plastiku. Jest to mega ważne. Teraz jest, nie wiem, taka dziwna moda, te wędki przychodzą z Chin, bardzo dużo osób je zamawia i one mają tutaj te uchwyty metalowe, są obręcze metalowe. To jest niedobre, bo ponieważ gdy mamy za cienkie rękawiczki lub chcemy łowić gołą ręką, zawsze od tego metalu zimno przechodzi nam na rękę i to jest niewygodne. Nasz komfort łowienia spada. Zawsze lepsza jest wędka piankowa, w całości wykonana z pianki, uchwyt plastikowy. Po prostu te zimno, zimno później nam przechodzi na rękę. Jest to bardzo ważne, żebyśmy łowili w komfortowych warunkach. Zwróćcie uwagę, tutaj cała wędeczka jest wykonana z pianki, z plastiku, mocowanie. I teraz tak, ja mam akurat kołowrotek zdjęty ze spinningu, on nie jest dedykowany do tych wędek, ma po prostu tutaj tą stopkę trochę grubą i całkowicie ona mi się nie chowa w tej piance, w tym uchwycie. No ale za pomocą dobrego uchwytu mogę sobie minimalizować styk z metalem. No jest to bardzo ważne, żeby jak najmniej tego metalu dotykać.
I teraz tak, przykręćmy sobie kołowrotek do uchwytu. On mi się oczywiście w całości nie schowa. Zwróćcie uwagę, trochę tego metalu wystaje, no ale naprawdę jest to ograniczone. Dodatkowo jak dobrze złapię tą wędkę, sobie pracuję tą wędeczką, to nigdzie tego nie mam styku z metalem. Jest to bardzo ważne, a jak macie tutaj te obręcze metalowe i trzymacie za obręcze, to ta ręka prędzej czy później nam zmarznie, na pewno szybciej zmarznie niż trzymamy za piankę. No ale wiadomo, wszyscy mają swoje preferencje, ja tylko mówię, na co fajnie zwrócić uwagę i na co po prostu, co zwiększy komfort łowienia. I teraz tak, gdy łowimy podczas dużych mrozów, teraz mamy takie mrozy, że nikt się tego nie spodziewał, wszystko na mrozie się kurczy, warto sobie sprawdzić dokręcenia śrub. Jak jedziecie na lód, nawet podczas lata przy spinningu, ale na łowieniu spod lodu jest to bardzo ważne, żeby sprawdzić tutaj dokręcenie śrub, bo luz powstały na rolce, dodatkowo żyłka też się kurczy, wszystko sztywnieje i ta żyłka może nam się gdzieś tutaj zacinać w rolkę. Oczywiście przy nowych, przy dobrych kołowrotkach to się bardzo rzadko zdarza, ale warto sobie sprawdzić dokręcenie przede wszystkim tutaj tej rolki, tutaj różnych uchwytów. Można od razu sprawdzić cały kołowrotek, sprawdzić nasmarowanie, bo w zimę naprawdę on będzie przechodził baty i żeby nam ta żyłka gdzieś się nie wcinała, żeby nasz komfort łowienia był dobry, warto sobie te śrubki sprawdzić w kołowrotku. Mały szczegół, zajmie nam dosłownie 2-3 minuty, a po prostu sprzęt nie będzie zawodził na łowisku. I teraz sobie uzbrojmy po prostu przynętę, wędkę w przynętę, dowiążemy przynętę. Wiadomo, przelotki, wszystko musi być suche, czyste, żeby nam to w jakiś sposób nie marzło. Zakładamy sobie teraz żyłkę przez przelotki, przykładamy. Regulacja kołowrotka to na łowisku. Jeszcze tylko pokażę, jak to zrobić w sposób prawidłowy, bo wyciąganie żyłki z kołowrotka na zamkniętym kabłąku to nie jest sprawdzanie, czy hamulec jest dobrze wyregulowany, bo ponieważ nie ma tarcia przez przelotki żyłka i nie jesteśmy w stanie precyzyjnie określić, czy mamy dobrze wyregulowany hamulec, dlatego trzeba sprawdzić ten hamulec inaczej, ale to zaraz pokażę. To są takie niuanse, ale one po prostu nam później na lodzie sprawią, ułatwią życie. A teraz naprawdę mamy takie mrozy, że nikt się nie spodziewał. Wiem, że tu praktycznie nie będzie nic widać. Żyłkę mam, jeszcze dodam żyłkę 0,12. Na okonie w zupełności wystarczy. Jest to idealna średnica do komfortowego łowienia dużych okoni. Na to nawet 40 okonie spokojnie wyholujemy, nie ma z tym żadnego problemu. No, sprawdzam tu na kilka sposobów. Wiadomo, żyłka 0,12 dobra na okonie, ale do filmu kompletnie się nie nadaje, bo jest za jasna, za cienka. Wiadomo, jak to wiązać, każdy zna ten węzeł. Najważniejsze, żeby nie wiązać go na sucho.
Przydziewamy po prostu żyłkę przez oczko przynęty dwa razy. Owijamy żyłkę wokół żyłki głównej, końcówkę do 10 razy. Tutaj na potrzeby filmu dosłownie wykonałem 3 obroty, żeby to zawiązać. Wiadomo. I możemy zaciskać przynętę. Nie ma tutaj co świrować na tej jasnej. W ekranie końcowym Wam pokażę. Zwilżam palce węzłem na mokro. W ekranie końcowym Wam pokażę, jak zawiązać przynętę na kilka sposobów, bo nawet samo wiązanie może wprawić przynętę w inny ruch, a to spowoduje, że wybredne okonie mogą zacząć atakować. Dobra. Chodzi tylko o to, żebyśmy mieli zawiązaną przynętę. I teraz sprawdzamy hamulec. I teraz tak, nawet w spinningu często ludzie sprawdzają w ten sposób, czy jest dobrze wyregulowany kołowrotek. Jest to błędne sprawdzanie, ponieważ żyłka nie czuje oporu tutaj przez przelotki, dodatkowo przez ugięty kij, ona tutaj się załamuje i dopiero wtedy mamy prawidłowe sprawdzenie kołowrotka, czyli te sprawdzanie wyregulowania hamulca jest błędne. Musimy żyłkę sobie tutaj naciągnąć. Zaraz zwrócicie, jaka jest uwaga. Zwróćcie teraz uwagę. Teraz mi wychodzi bardzo lekko i bym myślał, że kołowrotek jest ustawiony w sposób już optymalny, że nawet może być za lekko. A teraz zwróćcie uwagę. Biorę przynętę do ręki, uważam, żeby się nie pokłuć i wyciągam kołowrotek. No jest mi zupełnie inaczej, jest ciężej. Zwróćcie uwagę. Sobie to przetestujcie. Tutaj łatwo wychodzi, a tu jak złapię za przynętę i ciągnę, dochodzi uginająca się szczytówka i już nie jest tak łatwo. Wiem, że jeszcze muszę popuścić, żeby przy zacięciu naprawdę ta żyłeczka mi nie poszła. Jest to mega ważne, żeby w odpowiedni sposób wyregulować hamulec, czyli bierzemy za przynętę i sprawdzamy za kij. Musi żyłka przechodzić przez przelotki i czuć ich opór, a nie tutaj wyciągając żyłkę z hamulca, bo o, tu mi się wydaje, że jest miękko. A to jest błędne sprawdzanie. Taki niuans. No to chyba o wędce podlodowej sobie powiedzieliśmy wszystko. W kolejnych odcinkach sobie zobaczymy wędkę spławikową. Wpiszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Dobrego sezonu. Uważajcie na siebie. Siemanko, cześć!